Delta dwa, y, wygląda na to, że macie tam czysty teren, z tego co możemy od nas przepatrzyć. Także ruszajcie dalej. Odbiór?
Yy, przyjąłem, kontynuujemy patrol. Dzięki, bez odbioru.
Jedynka stop.
Mamy drugi patrol, mamy drugi patrol na trzysta trzydzieści, czteroosobowy, około czterystu metrów. Gleba, wszyscy gleba, wszyscy gleba. Na sześćdziesiąt, siedemdziesiąt mamy czteroosobowy patrol, pięćdziesiąt metrów od nas, zmierza w naszym kierunku.
Tak, słyszałem. Silvan, uważaj. Dobra. Silvan, y, około pięćdziesiąt metrów od nas na azymut czterdzieści pięćdziesiąt patrol.
Tak, sto czterdzieści, sto sześćdziesiąt jest na naszej dupie. pięćdziesiąt metrów.
Przyjąłem, potwierdzam, widzę ich, widzę ich, mijają nas około pięćdziesiąt metrów. Silvan, cztery osoby na twojej prawej stronie. Bardzo blisko, nie ruszaj się. Silvan, powiedz, jak tam status tego patrolu, który nas mijał, miałeś go na oku?
Tak, tak.
Okej, wracają. U F O, patrol, który nas minął, wraca właśnie w waszym kierunku. Azymut sto od nas. Tak, na wschód, dokładnie, na wschód. Y, U F O, gdy tylko będzie sposobność, y, zabierz nas stąd, tak?
Okej.
Ruszamy dalej.
Jeszcze raz? Jak?
Dobra, no to tam się, tam się udajcie. Yy, sprawdźcie, co się dzieje na stacji benzynowej, poszukajcie celów, zameldujcie. Później, niezależnie od nas, przy, przy, przejdziecie tę drogę, tą główną, w kierunku północnym. My zrobimy to troszeczkę bardziej na, na, zachod, na północny zachód od was. No i będziemy po prostu mm, przeczesywali ten teren tutaj. Yy.
Ale ca całkiem blisko. A nie, są, są. Tak, wychodzę, ich nie ma.
E, Delta jeden, tutaj Delta dwa, zgłaszam się odbiór.
Delta dwa to Delta jeden, mieliśmy y, bliski kontakt z nieprzyjacielem. Y, piechota spieszyła się z, y, z pojazdów. Y, rozumiem, że obs- obserwujecie y, te patrole. Y, jakie jest, jaka jest twoja decyzja? Co y, zamierzasz teraz zrobić, odbiór?
E, przez ten czas e, zauważyliśmy jeszcze w kwadracie jeden zero pięć, jeden zero sześć oświetloną ciężarówkę, która może być celem. E, będziemy podchodzić w tym kierunku w celu rozpoznania. Odbiór.
Delta dwa przyjąłem wykon wykonać bez odbioru. Mieliśmy cel, y, w tym momencie za około trzydzieści sekund zostanie on, zostanie naprowadzony na niego nalot. Wszystkie oddziały wycofują się do punktu R W. Do punktu R W. Powtarzam, namierzyliśmy cel, yy, za chwilę go zniszczymy, wycofajcie się do, do punktu do odwrotu, bez odbioru.
Zgłaszam się. Okej. I zabawa nasza minęła.
Zbombardowali stację, tak?
Wyszły tradycyjne problemy, to było działko przeciwlotnicze.
Delta, Delta jeden do wszystkich, yy, oddziały stop, czekajcie na dalsze rozkazy, bez odbioru.
Dobra, kuc, kuca, szybko.
Delta trzy to Delta jeden, zgłaszam się, odbiór. Delta trzy przyjąłem. Ponawiamy naprowadzanie, bez odbioru.
Tak, nic tam nie widać.
Delta jeden do wszystkich, Delta jeden do wszystkich, cel został zniszczony, yy, potwierdzamy yy, trafienie i zniszczenie celu.
Mamy jakąś aptekę?
Yy, potwierdzam rozkaz wycofania się do punktu R W bez odbioru.
Mam naszych. pięćdziesiąt metrów.
Jo. Tu Silvan.
Dobra, trójka to jedynka. Dołączamy do was.
Uwaga, on będzie zawracać, to go oświetli sporo terenu.
E, Delta jeden, tutaj Delta dwa, zgłoś się odbiór.
Yy, jedynka, przekraczamy drogę. Jest bramka.
Kucnij.
Jedynka przebiega.
Dwójeczka, meldujemy się. Który perymetr?
Yy, dobra, dwójka, bierzcie perymetr północno-zachodni, z którego właśnie przyszliście.